Nasze 39. Dni Duchowości są poświęcone tematowi błogosławieństwo i przekleństwo, ponieważ coraz więcej osób wspomina o owocowaniu w ich życiu pewnych sytuacji, które by można byłoby nazwać przekleństwem, przekleństwami. I my jako równowagę chcemy też nie tylko zająć się właśnie tym zagadnieniem, ale chcemy jako równowagę pokazać, jak ważne jest błogosławieństwo. Błogosławieństwo ma swoje miejsce w Piśmie Świętym, w Starym i w Nowym Testamencie. Jezus błogosławił, my mamy błogosławić i chcemy ukazać błogosławieństwo jako moc Chrystusa z różnych stron. Będzie to aspekt i biblijny, i psychologiczny, i duchowy, i społeczny, i właśnie tymi zjawiskami, błogosławieniem i przeklinaniem chcemy się w czasie tych dni zająć. Mamy około 20 różnych przemówień, 20 tematów będzie poruszonych właśnie z różnych zakresów, które będą dotyczyły błogosławieństwa i przekleństwa.